Cześć, temperatura dzisiaj nie rozpieszcza. Przy gruncie jest na pewno poniżej zera. Zamarznięte kałuże o tym świadczą. Ale i w takich warunkach można próbować przespać się na dworze bez śpiwora. Jak to zrobić? Już mówię. Przede wszystkim warto jest znaleźć wygodne, dobre miejsce do noclegu. Taki otwarty teren nie sprzyja komfortowi ani psychicznemu, ani nie osłania nas od wiatru. Dlatego wybieram gdzieś między tamtymi sosenkami fajną miejscóweczkę. Idziemy. Piaszczysty teren. Dalej same piachy. No i tutaj taka mała enklawa. Przynajmniej z jednej strony trochę blokuje wiatr. W tym miejscu wykopię rowek. Mam przyrząd terenowy, który bardzo się przyda. Oczywiście jak macie survivalowe wynalazki albo sprawne ręce, można to robić rękoma i patykami. Postaram się wykopać tutaj taki dołek na długość mojego ciała. Myślę, że to będzie spokojnie coś takiego. Wykopię to na tyle głęboko, na jakieś dwa sztychy takiej saperki. Piach odgarniam tylko na jedną stronę. Dobra. W piasku łatwo się kopie, więc nie ma kłopotu. Mniej więcej sztych łopaty. To jest wystarczająca długość dołka. Całe ciało będzie się grzało od spodu. Zaraz rozpalę tam ogień, tylko go pogłębię. Jesteśmy blisko drzew, więc są korzenie, ale nie ma się co przejmować, za dużo ich wycinać nie trzeba. I tak zwęglą się, drzewo raczej na tym dużo nie straci. Taką mam nadzieję. Dołek jest wykopany, nie za głęboki, jeden sztych łopaty wystarczy, też nie za szeroki. Pamiętajmy, że to ciepło będzie ogrzewało także boki, więc cała ziemia powinna odparować odtąd dotąd, to wszystko powinno się stać suche. Kilka godzin niestety trzeba palić, ze 2 godziny to jest minimum, zanim to wszystko odparuje. Poza tym cały ten rów powinien zostać wypełniony żarem. No, trzeba zabrać się za zbieranie drewna i rozpalanie. Igliwie nie zapala się tak od razu, warto jest znaleźć dobrą rozpałkę.
Bardzo nasączone żywicą drewno korzeni. Wszędzie tam, gdzie te korzenie są odsłonięte, jeżdżą po nich różne pojazdy mechaniczne. Najczęściej są połamane trochę i widać, że to drewno w środku jest też brązowe. To wszystko to jest żywica, tutaj nawet trochę żółte. Ponieważ będę rozpalał zapalniczką, a nie krzesiwem, te frezy mogą być całkiem grube. Gdybym chciał to zrobić krzesiwem, musiałoby być naprawdę drobniutkie. Dobra. Korzeń sam się zagoi, w przyszłości będzie tu jeszcze więcej żywicy. Kto wie, może działam na korzyść natury. Dobra. Start. Doskonała rozpałka nawet w deszczu. Opa. Położymy sobie jeden kawałeczek, drugi kawałeczek. Tu widzę też mamy przygotowaną rozpałkę. I okej, zaczynamy rozpalać od centralnego miejsca. Z czasem cały płomień rozejdzie się na boki. Wystarczy tylko dokładać i pilnować tego ognia. Najpierw chcę zrobić, żeby żar był w jednym miejscu, jak najwięcej tego żaru. Z czasem będę go rozgarniał na boki. Ten cały rów musi się wypełnić ogniem i żarem. No i ziemia musi odparować, bo woda zabije w nocy. Ogień rozpalił się już w całym dole, tworzy się piękny żar, ale wciąż trzeba czekać. Ognisko się dogasza, został już tylko żar i na tym żarze najbardziej zależy, więc można spokojnie zacząć przysypywać. Tu już nawet brzegi tego, ten piach tutaj jest już widać coraz bardziej suchy. Trzeba to zasypać i teoretycznie powinno to działać zupełnie jak ogrzewacz katalityczny. Tam jeszcze trochę w tych strukturach ziemnych będzie powietrza i powolutku węgiel będzie się tam dożarzał, dopalał. Fajnie, wyrównamy to. Tego węgla w dołku, prawie pół dołka wypełniło się węglem i popiołem. Wyrównamy. Nic pozostaje.
Jeszcze parę minut minie, zanim ta ziemia odparuje. Ten proces będzie trwał znów parę godzin, ale już za chwilę będę mógł się na tym położyć i odczuwać ciepło. Sprawdzę to kamerą termiczną. W miejscu, gdzie był zrobiony rów, widać, że ziemia z boków jest już nagrzana od tego całego żaru, który tam bił. Środeczek jeszcze delikatnie chłodniejszy. Czekamy jeszcze, aż ta środkowa warstwa się ociepli. Parę minut powinno minąć i ona także zmieni barwę na czerwoną. Cały proces trwa dobre 4 godziny. Najpierw trzeba było dół wykopać, rozpalić w nim porządny ogień. W końcu to wszystko, co się tutaj paliło, musiało się wyżarzyć, aż zrobiła się naprawdę gruba warstwa popiołu i żaru. Następnie dopiero zostało to wszystko zasypane i teraz powoli, po jakichś 30 minutach od zasypania widać efekty i czuć, co więcej, czuć efekty tego naszego dzieła. Tu jak przykładam dłoń, od razu widać, od razu czuję, że to jest ciepłe miejsce. Zupełnie co innego niż dotknę gdzieś z boku. Tutaj czuję chłód i wilgoć. Tutaj nawet gołym okiem widać, że ten piach jest suchy, więc odparowała ta wilgoć z całej ziemi. To jest miejsce, na którym ja już mogę spać. Będzie to wprawdzie przypominało trochę nocowanie przy ognisku, gdzie z jednej strony jest ci bardzo gorąco, a z drugiej cholernie zimno. Natomiast na pewno przydałoby się coś do przykrycia. Natomiast to już jest gotowe posłanie. Minęło około 4 do 5 godzin od momentu zasypania tego dołka. Widać, że dyfuzja ciepła całkiem poprawnie tutaj zadziałało. Ciepło rozproszyło się odpowiednio. Widać gorący teren. No i teraz można się na nim spokojnie położyć.